Słuchajcie, z całego serca wam dziękuję za setki, jak nie tysiące wiadomości, które dostaję. Już kilka razy zapchały mi się skrzynki na różnych komunikatorach. To jest przemiłe, co piszecie na temat Jak pokochałem gangstera. Film wam się podoba, wzrusza, oglądacie go drugi raz. Dla większości z was nie jest za długi, ja trochę się tego bałem, choć wiedziałem, że szybciej się tej opowieści streścić nie da. Niektórzy mówią, że te 3 godziny miałem jak 30 minut. Cieszę się, że jesteśmy numerem 1 na Netflixie i widząc, co czytacie, wierzę, że ta tendencja się utrzyma. Cieszę się, że po kilkudziesięciu latach moralnego niepokoju wreszcie przyszedł czas na nas, ludzi, którzy chcą się kinem bawić, chcą oglądać piękne historie, którzy uważają, że kino nie musi niczego rozliczać, że my nie musimy siebie samych rozliczać kinematografią, że kino może być niezaangażowane, ale po prostu piękne. Bardzo wam dziękuję za to, że jesteście. Jestem daleko, ale dzięki tym wiadomościom, które piszecie, czuję, jakbym był bardzo blisko. To jest dla mnie bardzo ważne, że się wypowiadacie na temat, co dla was zrobiłem.